Właśnie się dowiedziałam, że jest aktualizacja do X dziesięć, do wersji Androida dwa jeden. Pora więc zaktualizować swoją Xperię. Pokażę Ci, jakie to proste. Wystarczy nam piętnaście minut. To taki czas na to, żebyśmy na przykład pomalowały sobie paznokcie. Tak samo jest z Androidem dwa jeden. Czasem trzeba coś odświeżyć, uaktualnić, by po prostu poczuć się lepiej. A tak naprawdę a to Android dwa jeden na X dziesięć da Ci możliwość nagrywania filmów w H D idealnie na święta i na Sylwestra. Poza tym Twoja Xperia będzie dużo szybsza i pojawią się nowe, fajne aplikacje, takie jak Skype czy usługi Google, na przykład wyszukiwanie głosowe. Tworzę teraz kopię zapasową. Spójrz. W menu telefonu wybieram Backup i Restore. Klikam i mam utwórz kopię zapasową. Nic prostszego. Dodaję sobie nową. Wpisuję, jak się nazywa. Klikam i zobacz. Dziennik połączeń, kontakty, ustawienia systemowe, wszystkie wiadomości S M S. Szkoda by było tego stracić. Musisz to mieć w wersji Androida dwa jeden. Kontynuuj. Tworzy się kopia zapasowa i gotowe. Żeby zaktualizować X dziesięć, trzeba wejść na stronę sony ericsson kropka p l i pobrać program P C Companion. Pamiętaj, że trzeba być w sieci. Teraz postępuj według wskazówek. Wyłącz telefon i poczekaj co najmniej trzydzieści sekund. Podłącz kabel U S B do komputera. Podłącz kabel U S B do telefonu, naciśnij i przytrzymaj klawisz wstecz telefonu. Nadal przytrzymuj przycisk cofania. Poczekaj chwilę i Twoja Xperia będzie odmieniona. No to zobaczmy, jak wygląda moja X dziesięć po metamorfozie. Zamiast trzech ekranów pojawiło się aż pięć. Zatem mam więcej miejsca na aplikacje i widgety. Pojawiły się piękne, kolorowe, animowane tapety. Hmm, super. O, patrz, zdjęcia znajomych z Facebooka są w mojej książce adresowej. Muszę jeszcze sprawdzić nagrywanie w H D. Ty też sprawdź i podziel się z nami tym na Facebooku.